Halo, halo, cześć, dzień dobry i witam was w kolejnym odcinku z Rocket League z ekipą, a dzisiaj towarzyszy mi Kawa
Come on, come on. Elu.
Siema.
oraz Tanas,
Elu.
inaczej zwany Misiem.
Cześć, cześć, masz przejebaną misia.
Aż przejebane mi się.
<laughs> Mam nadzieję, że nasi przeciwnicy mają przejebane u misia.
Właśnie. GoPro muszę przygotować.
Pro Expert Expert, Kawa rusza w trasę i gramy sobie rankedy.
Jedziesz, kawa.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ej, też mieliście laga? Jak Kawa się tam zderzył z tą piłką?
Brama.
Brama? Jak Tanas to kozak.
Zakręciłem serduszkiem, gościu.
Normalnie. Za same uszy powinieneś dostać łapkę w górę.
Normalnie.
<laughs> Aż thanks mu napisałem.
Jeśli jeszcze ludziska nie odwiedziliście kanałów Tanasa czy Kawy, to bardzo serdecznie Was do nich zapraszam. Linki oczywiście macie w opisie. Naprawdę chłopaki też robią fajną, fajną robotę, polecam. Bo ja wystraszyłem się typa, co podjeżdżał.
Mogłeś nie ruszyć.
To było krzyknąć, wiesz? Bo widziałem, że gościu podjeżdżał i się też wydygałem go trochę.
O kurwa, niepotrzebnie i chuj.
Łen, właśnie nie wiem, dlaczego Kawa mi to zdjął, ja bym to wybił.
No dobrze.
To my lecieliśmy we dwóch gliną.
No jak, na naszą bramkę?
Moja?
A, to myleć. Dobra, nice.
Chyba boosta małą mam se i w ogóle se nie ma.
To weź sobie, masz tam.
Czekam se tutaj na boosta. Bierzcie to szybko.
Dobra, nice kawa.
Moja.
Mhm.
Dorzucisz? O, chyba brama.
Nie obronił.
Łe. Już myślałem, że wejdzie. Łe, kawa co tam strzeli. Patrz, wejdzie.
Nie, niestety, szkoda.
Prawie.
No aj.
Aha.
No nie, z typem się zderzyłem.
O kurka wodna.
Lobnie? Nie wejdzie, kurde.
Wejdzie, bo z typem mnie wyjebał.
Ja pierdolę.
Zobacz na to, patrz tutaj. Widzisz, zobacz, co on ze mnie zrobił.
Wiem. Dobra, no nic, nadrobimy spokojnie. 1-1.
Fartownia mu się biła i tyle w temacie.
Dokładnie. Jedź kawa sobie boosta, ja zostanę. Mi się zawsze fajnie, fajnie broni akurat. Ups, moment. Dobra, nice. Co tam jeden nie gra?
Nie, gra.
Trochę źle to wybiłem. Wejdzie. Gościu.
Haha, ha, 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 ha.
Nie wiem, co ten koleś tam robił w ogóle, ale to było dosyć ciekawe.
Nie wiem, chyba się zmylił, bo nie trafiłem, patrz tu. <laughs> Patrz na mnie, patrz.
Ja się zapierdolił w akcji.
<laughs> A nie dobra, on tam się zajebał.
<laughs> Lecę.
Te, jadę kawę jak coś.
A dobra.
Tak?
Dobra, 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 nie, jedź, jedź, jedź.
Pojechał.
Spoko, ja zgarnę taką piłę. Easy. Nice kawa.
Ale zapierdolił.
Ale nie trafi.
Aż go kurwa mu Mercedesa podniosło.
Ten nie trafi, ojeju. Ten musiał tak...
Jedziesz kawa? Gdzie jesteś kawa? Dobra, tam.
Bierzcie.
Nie.
O, ale wybicie potężne, ty.
Zajebiste. Aż ci kurwa koło ujebało chyba. Bez kitu.
Łap, nie gadaj.
Jestem przy bramce.
Lepszej dziś nie dostaniesz.
Nie.
Aha, dobra. Okej.
Nie chcę im wstydu robić. <laughs>
<laughs>
Nie ma nikogo na bramce, tak więc pierdolę, nie ryzykuję.
Kurwa nie. Jedź, jedź, jedź.
Wyjedź tanas już może, ja se stanę.
A mnie wypierdolił, ty.
Za ciebie easy. Widziałem. Łe, nie.
Aha.
Ty.
Łe.
Czekaj. Dobra, nice kawa.
Nie wiedziałem, co zrobić, kurwa, kręciłem się jak trud po gaciach chyba.
Zajebiście.
To nie jest smród po gaciach.
Tybijski.
No źle.
O kurka.
Ty, oni nie strzelają jakoś wybitnie mocno, a my mamy z tym taki problem. Łe, nie ruszam tego, kurwa, ale...
Moja.
Dobra, wiesz.
Aha, żem kurwa dopierdolił usta.
To nie jest moje.
<laughs> No właśnie widziałem to, moja.
<laughs> Żem dojebał busta w chuj. Chciałem szybko odjechać, to żem podskoku nie użył nawet. <laughs> Wziął go tam, zniszczył.
No bo mi gościu drogę zajechał, sorry, ale kurde no. Nie chciałem go rozwalić, to ma nic takiego. Więc wiesz. Aj! Ty, nie ma to jak centralnie na buście przeciwników wylądować, nie?
Tak.
Ups.
Moja.
No i wrócę się lepiej. Dobra, busta zgarnąłem. Moja.
Aha.
Łe, szkoda, że nie trafiłeś, już liczyłem na taką fajną wrzutę.
No tam myślałem, że mi
Puść, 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 puść.
Dobra.
przewrotka jeszcze zadziała.
No i skawa. Aj, wybił. Weźmiesz to nas, czy brać?
Bierz, bierz, bierz.
Czekaj, dobra, nie wezmę.
Teraz to wyrzucę.
Teraz to już.
No i chuj na Mariole.
Dobrze, ty. Na szczęście się na mnie nie nabiła tu.
Ole, dobrze. Bierzcie to lepiej. <laughs> Ja pierdolę.
Nie wiem, co to było i będzie brama z tego.
Nie mam boosta.
Fuck.
No właśnie, fuck, zjebaliśmy, ja to za lekko wybiłem.
Ja. Wy się tam bili, o to ja pierdolę. <laughs>
<laughs>
Żeby kawa mi na masce nie wylądała, bym to wybił mocniej, nie?
Sorry, ja ciebie w ogóle nie widziałem, bo mam na piłkę skierowaną moją tą.
Ja mi boosta brakło, miałem, nie wiem, z 15 chyba.
Dobra, easy, ja zostanę, jedźcie, jak coś, musimy bramkę strzelić. Powrót do rankedów, nie? Dawno, dawno trójek nie było ogólnie na rankedach. Ale i tak czuję, że te rangi teraz oszukują strasznie, nie wiem.
Jeszcze tam? No dobra, chuj.
No, dwóch nie trafiło, trzeci musiał, nie?
Aha! Ale mi zajebał, ja se akurat wylatywałem, a ten mi zakurwił.
Aha, fajnie Tanas, zajebiście.
Ja pierdolę.
Dobra, będzie u nich.
To ci powiem, Greenu, niezłe skasowanie.
To był wypadek. No, żebyś wiedział.
Płacić za lakier.
Wow.
Nie trafiłem w boosta.
Nie. Tak.
Dobra, wybita.
Nie wierzę, ty.
Ej, no, potrzebna nam jedna bramka, pany, dawajcie.
No nie.
Łops. No to mów. Skąd mam wiedzieć, czy ktoś leci jeszcze do tego? Dobra, będzie dogrywka, niestety. Nie lubię dogrywek, bo wtedy z reguły przegrywamy.
Kurwa.
Nie!
Jeszcze przejebiemy to, zobaczycie, kurwa.
Nie, dobra, on uderzył też o ziemię, już leciałem.
Lecę.
Zostanę.
O ja pierdolę.
O ja, boost mi się skończył, ty, jeden boosta. Nie wierzę, co... Dobra, kawa uratował.
Dobra, jadę. Bo nie?
Nie ma.
No jest spoko. Nie będzie tu.
Pakuj walizę.
Już, moment. Aj. Ładnie to nas. Dobra.
Nie.
Kurwa się odbiła znowu. Nice.
O nie.
Sorry.
Dobra, dobra, easy. No i za lekko w ogóle nie wiem, jak to trafiłem. Przerzucił, jakbyś to pchnął teraz w przód, to będzie może z tego bramka nie.
Nice.
Wybije.
Nie, tamten był.
Już nie wiem, ale kurde no.
Daj moje.
No nie wezmę tego, kurde.
Kurwa.
O, tu już lepiej. Dobra. No nie wierzę. Chociaż to w sumie było tak lekkie, że... No nie, co ty. Nie ta kontrola lotu. Ja, nie jedną. Ty, no nie wierzę, nie trafiłem w taką piłkę. Nie, widać długie przerwy od Rocketa naprawdę nie służą. Nie polecam, jeśli gracie, to już grajcie.
Nice.
Dzięki, Tanas.
Luz.
Zajebiste podanie. Jeśli gracie w Rocketa, nie róbcie sobie za długich przerw od tego, bo widzicie, co się dzieje. Masakra, no to było więcej farta niż skilla, no ale nic, polecimy jeszcze z jeden meczyk, zobaczymy, jak nam pójdzie w drugim meczu. Mam nadzieję, że też będzie tak bardzo dobrze, będą nam bili brawo i w ogóle będą się wszyscy cieszyć. Ładne serduszka, normalnie Tanas I love.
No, wiadomo. Konkretny one ranked.
I love you, baby.
<laughs> Tak, unrankedy pojechały.
3 na 10 mam.
Tak, ja mam... Czy ty, czekaj, jak ja mam 7 z 10?
Ja mam 5 z 10, to ja nie wiem jak ja.
Ty.
A nie, czekaj. Nie, czekaj, jak... Kurde, już teraz nie wiem, wiesz, skupiałem w tym momencie.
Dajemy ready czy...
Dobra.
A, ty dajesz.
To nie jest ready.
Nie, to już joining samo nas wróci.
<laughs>
<laughs> Zapomniałem.
<laughs> To nie musimy. No, tutaj jest akurat... O, daytime? Jak daytime? Jak to jest nighttime?
Może znowu z nimi? Mi się zdaje tylko.
Ci sami?
Nie.
Chyba ta.
Nie, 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 inni.
Nie, nie, nie.
Nie?
Tam było dwóch ekspertów.
I weteran.
I pro.
Wow. Ten już troszeczkę tutaj agresywnie, kumpel.
O gwiazda. Łe, łe, łe. Moja.
Nice.
O kurka. Piórka. Nice.
Nice, kawałek tam nadleciał. Ja w ogóle wyskoczyłem z taką ilością boosta, że to żenada, ale okej. Wow. Aż gościu ci napisał. Ładnie weszło tam.
Is that the real Thanos?
Niech pakuje walizę.
<laughs>
Dobra.
Jakie kozak.
A kozak, znaczy Boże, kozak znany w świecie, chciałem powiedzieć. Jak Tanas to znany na świecie, dobra, nie lecę.
Aha. Mogliście mówić, ja pierdolę.
Zjebaliśmy to. Nie, ja poleciałem, ale wiedziałem, że już nie doskoczę do tego. No to nieźle, żeśmy tutaj zagrali.
Mogliście mówić, tam po busta nie jechał, ty.
Nie, no ja skoczyłem, ale wiedziałem, że tego nie trącę nawet, więc już odpuściłem. Myślałem, że wiesz. Dobra, no nic, trudno. Dobra, jedziecie. Zostanę. Jak chyba Kawa ten mecz musi kierować teraz, patrz. Porobił typa.
Kurna. Widziałeś to, Grino?
Za lekko, kurde. Nie, dobra.
Chociaż.
Nice Thanos.
Weszła, ty! Co to zmieścił? Jak chyba Tanas to wszystko przez sukienkę misia.
To nie jest za sukienka misia.
Jak to zmieścił, ty? Nice. Dobra, jadę.
Jest Grino.
Spróbuję ci to dać do prawej.
Daję.
To nie jest zaprawa.
<laughs> To niezła prawa.
Tutaj, moja.
No właśnie wiem.
<laughs>
Dobra, bierz. Nie no, prawa byłaby idealna, jakby gościu tam w tamtą piłkę trafił ogólnie. Łe, fail.
Wow.
Dobra, poprzeczka, nice. Dobrze, że na niej nie wylądował. Łoch, jebany. No, serio nie trafili?
Grino, kurwa.
Sorry, sorry. Myślałem, że oni to trafili, wiesz?
O ja jeszcze mnie wyjebałeś, to lecę.
Spoko luz.
A wy tam kurwa nie dawajcie im takich piłek.
Grino, ja pierdolę, znowu mi się wjebałeś.
Co ty, Tanas, kurwa, tak się we mnie wpierdalasz? Pierdolę, ostatnio...
Ty się we mnie wpierdalasz. O kurka, blaszka.
Kurka dziurka, jest nas tu za dużo.
No co za son of a bitch.
Wow, ja mam laga. Miałem takiego laga, że daj spokój, przez chwilę nie wiedziałem, co się stało w ogóle.
Ja pierdolę. To nieźle.
No, naprawdę niezły, niezły mecz.
To wina Greena.
To ja nie wiem, co tak się
Ja.
Tak, jest no przejebane o misie.
kurde... To żeś kurde obijał o mnie.
Jadę.
Green mnie tam stuka cały czas, kurwa.
Dobra, jedziecie, ja zostanę. Ja pierdolę, tanas, to miało nigdy nie wyjść na światło dzienne, że cię stukam. Miała być nasza tajemnica, ty kurwa chamie.
No nie! Ja pierdolę.
Łe, co za moc odbicia, naprawdę?
Kurwa, prawie.
Kurde, takie jeżdżenie dookoła tej piłki.
Wiecie, ja teraz będę ich wszystkich rozpierdalał. Mają to w dupie, kurwa.
Mówisz, taka zemsta?
Bierzcie to. Nice.
Nice, kawa. Już nie chciałem nawet do tego podjeżdżać, żeby nie zabierać kawie tej satysfakcji.
Ale jak patrz najpierw, kurwa. Patrz tu gościa. Tam porobiony został.
No, chyba koleś cię wała.
Co?
Have mercy.
Chuj o co mu chodzi. Daj Greenu. Aha. Zapomniałem, że ta przewrotka tibijska nie działa.
Kurwa, to wy nie zlecicie tej piłki, nie powiem, że nie.
O Jezu. Nie, ja się minąłem z nią w ogóle.
Aha. Ten by sam buja zapierdolił.
No tak. Ja widzę, gdzie strzelam.
Aha.
Dobrze, tanas.
No nie wierzę, prawie żeś to...
Kurwa. Bo ta jeden mnie bokiem postawił.
Nie. Widziałem właśnie, ale oni strasznie pchają. Nice, kawa ładny. Przecież... Mało boosta, nie mam fulla, więc...
Sorry.
A kurwa.
Dostoję sobie chwilę. Dobra, easy, oni tutaj chyba też z tym nic za bardzo nie zrobią.
Zajebał mu piłę. Tu, tu, tu.
No i mnie rozjewalił. No co za gość. Gdzie... Dobra, nie pamiętam, gdzie jest Fenix na padzie.
A przeprosił.
Zapomniałem. Ta? No to easy. Tylko że i tak, i tak wszyscy dobrze wiemy, że on to zrobił specjalnie, bo bał się tego strzału.
Odbij się. No nie.
Zajebał mi boosta jeszcze.
No fuck.
O kurwa.
Dobra, ja się wracam. Spoko, spoko, jestem w razie co. Aj.
Kurwa, boosta nie mam ty.
Dobra, nice, ładnie ktoś tam to wybił.
No i dobra. Powinniśmy to wygrać.
Jak my chyba zakładamy team i jedziemy na turniej.
Nice.
Do Bułgarii. Bo chyba tylko tam nas puszczą. GG, ładny mecz. Co prawda, no trochę widać, że tego skilla nam brakuje. Nie wiem, spróbujemy jeszcze trzeci?
Jak chcesz.
24 suby. No nice, patrz, sprawdzili twój kanał, Tanas. Możesz dostać nowego suba. No to polećmy, zobaczymy. Zostanie mi jeden do rozegrania, żeby uzyskać rangę. Będzie ciekawie. Ale to już w następnym odcinku. Jeszcze raz.
Drewno 1.
Drewno jeden? To jest. To nie, to w innej grze było drewno. Czekaj, w jakiej grze było drewno? W LoLu się chyba Kawa kiedyś mówiła, nie? Że masz drewno jeden.
Tak. Ja. A to się zaczęło.
No bo tam brąz tak wyglądał. O, ekspert, dwóch ukrytych, grają primate.
Jedź tam. A nie, nie, moment.
Ja pojadę.
Ja jadę pusto.
Ani by.
Do lewej. Albo i nie, bo to weźmie, pojechał na drugą. Wow, a już myślałem, że to tak fajnie przepchnę. Dobra, zgarnę tego boosta.
Masz wrzutę.
O kurka. Moja?
Dobra, może i nie masz.
Bo jednak nie.
No i pod koła mu wpadło, kurczaczki.
Ja pierdolę. Bez boosta z tym można jechać. Na frytkę chyba.
<laughs> Ty, jak ty na oleju spod frytek jeździsz.
Tam, bez kitu.
Wow, ho, ho. Trzech aż wybijał piłę, ty. Uważaj.
Tupek. Znaczy poprzeczka.
Każdy głupek strzela super.
Poprzeczka, nice. Wybita nas. O, dobra, myślałem, że trochę mocniej. A sobie poczekam tu na boosta chwilę. Może zaraz będzie. Dawać boosta, dawać boosta, dawać boosta. No, gro, daj mi boosta. Dobra, dzięki. Dole, już myślałem, że mi dzisiaj nie da.
Macie wrzutę.
Go tam akurat nie ma, Tanas też się cofnął.
Dawaj boosta, dawaj boosta. Dobra jest. No i shot. O kurka, nikogo nie ma.
O, za lekko, kurde, jeszcze trochę niedokładnie.
Ale akcja.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A jak to akcja, reaktywacja i gol!
Jak ja cię to popchnę na tę piłkę.
Gdzie mnie popchnąłeś? Patrz to.
No zobacz sobie to, patrz.
To było zawodowo. Tu, pyk.
Widzisz? A nie, dobra, nie dotknąłem cię, dobra.
Nawet mnie nie dotknęłeś. <laughs>
Myślałem, że cię dotknąłem.
No co ty, gościu. Kiedy jak to było trenowane przez
Jedź greenu.
Jest,
25 tysięcy lat.
Celuję do prawej. Tutaj. Aha, mi zajebał, kurwa.
A, wziął to. Uważaj, kawa. Ja nie mam boosta, więc...
Oj chuj.
Nie, dobra, kawa jest spoko. Tu nie ma boosta, czekaj, ja muszę do połowy boiska pojechać po boosta. Nie, nie jadę, pierdolę, wolę te mniejsze pozbierać. Dobra, teraz mogę tam jechać.
<laughs> Myślałem, że ciekawa zajebał już.
Nie próbowałem wziąć do tego boosta, ale...
Masz piłę.
Ja pierdolę, jak nikogo nie było, to wtedy nie trafili, to pozdro.
Ja, dobra.
O kurwa, jaka petarda, ty.
Jeszcze raz.
Ty. Jest, jest, jest.
A jest.
Ja pierdolę, zdążył to wybić, ale to wiesz, jak to wolno leciało?
A, chuja. Wiem, właśnie widzę.
No ale mi zajebał, kurwa, strzała na czoło.
Ja pierdolę, jak to wolniej już nie mogło. Ty, Tanas, co ty tam robisz? Ja pierdzielę.
Nie wiem, kurwa, ten mi zajebał strzała i kurwa nie wiem, co robię w ogóle teraz.
Łe, zjebie. Dobra, nice, kawa, dzięki za ratunek.
Proszę bardzo.
Brawo, gościu. Ten mi tu przejechał po samochodzie, kurwa.
To jest jakieś kurwa ścinki, mam dziwne.
Człowiek se tu nowy lakier maluje, czy tam...
Boże. Jak ty podobno nowe na...
Co?
Nie mam boosta.
Jak ja nie wiedziałem, czy oni to już wybiją.
Aha, ale mnie piła w chuja zrobiła.
O, wow. Konkret piła.
No nie.
O, wejdzie, fuck.
Kurwa.
Dotknąłem ją chyba nawet.
Ale mnie w pizdę zrobiła piłka.
Ale... <laughs> No właśnie widziałem to, to dobre.
<laughs> No widziałeś to?
No, dotknąłem ją. <clears throat> Jadę.
Dobre, dobre. Dobra, go, go, go.
Mhm.
Co ty?
Co?
To niezły green.
Ła, ale nie,
<laughs> To wina Greena. Nazwij sobie tak odcinek.
zaraz to zobaczysz, patrz to. Patrz to, jak ona leciała. Myślałem, że już ją wybiłem, a ona jeszcze miała kawałek. No nie, niezłe, niezłe.
Ja pierdolę. Znowu ja.
Nie znowu przejebaliśmy.
Tylko teraz nie spierdol. Dobra, nice.
Teraz było dwóch bramce, to jest wiesz. Kurwa, przejebiemy to przecież.
Nie no, co ty, może nie. Dobra, brama?
I chuj.
Nie.
Tak. Jak se namalujesz, to może będzie.
<laughs> No serio, tak się musiała...
I ti. Niepotrzebnie wszyscy jedziemy, ale chuj. Zostanę w tej bramce.
Nie no, spróbujmy to nadrobić. Nice. Kurde, już myślałem, że ona się wrzuci, ty.
Aha!
Ty, co ten go... Aha, fajnie, on się na ścianie postał, poczekał, ona spadła i on ją wybił.
Bartek chuj.
Aha, najpierw mnie gościu wyjebał, potem kawa mi poprawił, no okej.
Widzicie to?
Kurwa, chciałem to tyłem uderzyć, ale chuj.
Nie no, już nie chciałem czekać, wiesz. Do góry.
Ja za bardzo w środku w bramce stałem.
Ja.
Bo się cofnąłem, kurwa.
Dobra, easy. I tak jakby nie patrzeć, na 3 rozegrane mecze z reguły 2 wygrywamy. Potem jeden musi być zawsze przegrany, chociaż jeszcze bym nie mówił, że go przegraliśmy, bo jeszcze to jest do nadrobienia.
No, jedziecie.
Jadę ja.
Tak, no to jedź, ja sobie pojadę na drugą. Ktoś będę. Oho, to gościu aż na trzecią, kurwa, pojechał.
Co?
Okej, dobra.
Podbiłem tą piłkę na moim tym.
<laughs>
Ja to kurwa zobaczę tylko. Bez jaj.
Nie, gdzie gościu cię od...
Jak na moim tym. No stary, tylko że ja podbiłem tą piłkę na moim, wiesz, przed kilkamem.
No easy.
Różnica pingów oczywiście.
Przed kilkamem. Za dużo chyba kawa FPS-ów.
No.
Dobra. No jakim prawem?
No ja ją wybiłem.
No ja właśnie wiem, ale...
Sorry.
Dobra, easy. Easy, easy.
Aha.
Gol czy nie?
Nie powiem, Tanas, co zrobiłeś, jak się wracałeś, ale okej. Brama.
No nie a, dobra.
Nice!
Nice, nice, jest. Jeszcze tylko dwie bramki i będzie git. Ale pojedynek emocjonujący, naprawdę. Emocje biorą tutaj górę.
<laughs> Zajebał.
<laughs> Nie?
Ja system.
Jedź Grino.
Jadę, jadę, spróbuję ci to zgrać do prawej. Aj, nie będzie, co ty we dwóch.
Dawaj, coffee.
Pojechali, daj spokój.
Powiedzieć, zostaw mi boosta, ale dobra, nieważne.
Ło. Aha, dobra, bo mówić, że chcesz to wybić. Nie myślałem, że ktoś w ogóle jest za mną.
Oj chuj, na Mariole mam straconą bramkę.
Nie, nie mogą trafić jeszcze, czekaj. Nice.
Kurwa, że mnie wyjebali, ty u nas w bramce jestem.
Spoko, spoko.
Gdybym trochę lepiej trafił, to może. No nie.
Aj.
Nope.
No dobra, nie. W tym meczu naprawdę...
Nie bez boosta, byłem, zajebaliście mi boosta. Wszystkie. Najpierw Green, potem Tanas.
Dobra, no nic, ja tutaj się zajebałem też. Nie no, no mówię, zawsze, zawsze tak chyba będzie już, że na 3 mecze grane, na odcinek 2 będą wygrane, jeden musi być jednak przegrany.
Jedź coffee.
No nie wszystko uda się wygrać. Dobra, go, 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 kawa.
O kurwa, jako torpeda, ty.
Ty, jak ona tu leci.
Lol.
Dobra, nie, jak to mnie... Nie wierzę.
Never mind.
Dobra, ja tu zjebałem totalnie. Nie wiedziałem, jak ta piłka się w ogóle odbije. Patrz to. Raz. Dwa. Się obróciłem i tu już był koleś.
Laki jak sam skurwysyn.
No, to akurat fakt, że to było naprawdę mega lucky. No ale bywa, bywa. I gościu miał niby tego, czekaj, Rising Stara, tak? To się liczyło niebieskie. No jestem ciekaw, jaką w tym sezonie ma rangę. Jeśli nie ma wyżej Golda, to jest naprawdę słaby. O, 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 jeszcze trochę do góry. Fuck. Dobra, nieważne. Trudno. Jestem ciekaw tylko, jaką gościu miał rangę. To mnie najbardziej interesuje z tego wszystkiego.
Tak szczerze to mam to w dupie.
To niezłe silverki.
Silver. No okej. W tamtym sezonie mistrz, w tym sezonie Silver. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejny odcinek już niebawem i serdecznie jeszcze raz was zapraszam do chłopaków na kanały. I cóż, słyszymy się niebawem. Elo, elo, ludziska.
Elo.
Na razie.